Siemaneczko, z tej strony Veir. Na początku chciałbym wam podziękować za ponad 100 subskrypcji na tym kanale. Wrzuciłem zaledwie 12 filmów, a was jest coraz więcej i więcej. To jest naprawdę dobry wynik jak dla mnie i cieszę się, że zwiększa się wasza ilość. Ale to nie ilość gra ważną rolę, bo najważniejsza jest jakość, prawda? Wasze lajkowanie, udostępnianie, jak i komentowanie filmów sprawia, że was jest coraz więcej i więcej, a mnie motywujecie do dalszej pracy. Wielkie dzięki i miłego oglądania. Okej, teraz sprawdzimy sobie nasz kochany e-mail. Tutaj są e-maile od Honoki i Hinaty.
Będę czekała w parku. Lepiej przyjdź. Przynajmniej tak mi się wydaje. Poczekam na ciebie w sekretnej bazie. Chcę porozmawiać.
A, to Hinata mówi.
Poczekam na ciebie w sekretnej bazie. Chcę porozmawiać. Tylko nasza dwójka.
Aha, Pier to nie jest park. Pier to jest taki jakby most, czy coś ten deseń. W każdym razie tam jest widok na morze. I jest na wschodzie. Sekretna baza za to jest na zachodzie. I gdzie powinienem iść? Czyli już mamy pierwszy wybór między kobietami. No, jest nieciekawie. Teraz gdzie iść? Gdzie iść? Dobra, pójdziemy najpierw w prawo. Każdy ending zdobędziemy. <clears throat> No, dobrze mówiłem. Z widokiem na morze. Wszystko narysowane w Paincie. Jak wspaniale. Jaka fajna nuta.
Yataro! Zrobiłeś to. Więc zostawiłeś te kwiaty tam, he? To było dosyć zaskakujące. Ale to dobrze, że to zrobiłeś. Wydaje mi się, że trochę cię nie doceniłam. Przepraszam za to.
Więc albo zawstydzasz mnie. Ach, pójdziemy z opcją drugą.
Ha, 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 ha. Nie odbieraj tego w zły sposób.
<clears throat>
To nie tak, że zakochałem się w tobie czy coś.
No oczywiście. I znowu don't get cocky i wciąż nie wiem, co to znaczy.
Ja tylko mówię swoją opinię o tobie. Więc nie czytaj.
Nie wczytuj się w to za bardzo? What? Aha, żeśmy nie szukali pretekstu, że ona się zakochała, czy coś takiego.
Kurde, która godzina? Jest wcześnie.
Co w ciebie wstąpiło? Od kiedy Hinata się przeprowadziła, przestałeś ze mną rozmawiać. Kurde, która godzina? Okej. Będę wiedział, kiedy trzeba skończyć film.
<clears throat>
Nie przyszedłeś się bawić więcej i pomalowałeś swoje włosy na ten kolor.
Co ty chcesz od blond włosów? Sam kiedyś miałem. Po czym ewoluowałem w szatyna z wiekiem.
Wtedy zacząłeś rebelię przeciwko swoim nauczycielom i swojej matce.
Byłem samotny, albo to były ciężkie czasy dla mnie. A opcja pierwsza jest trochę głupia, jak był samotny, to mógł się z nią spotkać. Dobra, weźmy drugą.
Ha? Więc wydaje mi się, że jedyna rzecz, która się nie zmieniła, to to, jak bardzo cenisz sobie swoją pamięć, swoje wspomnienia. I to jest jedna z lepszych rzeczy o tobie. Ale Hinata nie mogła zostać tutaj na zawsze. O, nie mam żadnej wody do popitki. Ona po prostu przybyła, żeby się z nami trochę poszwędać. Masz zamiar znowu zamknąć się w swoim pokoju, kiedy ona odjedzie? Mam na myśli, czemu nie użyjemy tego jako szansy, żeby zmienić siebie na lepsze?
<clears throat> Mój angielski jest teraz dosyć lepszy. Znaczy, dosyć dobry.
To nie tak, że będę cię zmuszać. Ja po prostu chcę, żebyś był trochę bardziej radosny.
Nareszcie wiem, co znaczy cherry. Oh yeah. <clears throat>
Zrobiło się późno. Myślę, że pójdę do domu i idę spać. Pójdę do łóżka. Wejdę do łóżka. Więc Yataro, do zobaczenia jutro.
Lubię, kurczę, styl rysowania postaci. Wygląda, jak były narysowane w Paincie, ale autor miał fajny pomysł. Lubię Harona. Czy tam Charona, nie wiem, jak to się czyta. Jest noc. Ciekawe, czy to też rysował. Dzisiaj było zabawnie. Ciekawe, jaki dzień będzie jutro. Cicho zamknąłem swoje oczy z tą myślą w mojej głowie. Dobra, to polecimy najpierw z endingiem czerwonowłosej, zobaczymy. Honoki, jak dobrze pamiętam. Drugi dzień. Czuć dramat.
Jest ranek. Nowy e-mail przyszedł. Jest od Honoki. Czekamy na ciebie w parku. Chodźmy gdzieś razem z Hinatą. Wygląda na to, że przyszedł 30 minut temu. Powinienem się pośpieszyć i pójść do parku. No dobra. Nie, żebyśmy mieli coś innego do roboty. Cześć, króliczku. Tak, z chęcią sobie zapiszę. Bardzo fajnie cię narysowano. Slot trzeci. Okej, więc slot trzeci to gdzieś ścieżka Honoki. Ich postacie trochę nie pasują do otoczenia, inaczej jest narysowane całkowicie.
Och, Yataro, dzień dobry. Hej, nareszcie się pojawiłeś. Myślałem, że się wyolałeś nas.
Trochę zaspałem albo znowu poszedłem spać. Dwa razy. Dobra, niech będzie pierwszy.
Rozumiem. Mógłbyś przynajmniej obudzić się w ranek następnym razem? Jest już południe. Yataro, ty śpiochu. O, racja. Hinata i ja rozmawialiśmy. Zastanawialiśmy się, gdzie pójść.
Gdzie idziemy? Puściła mi oczko.
<laughs> Stacja.
I ona też mi puściła oczko.
Yeah.
Znaczy...
Tak. Tam jest dużo rzeczy do zrobienia na stacji. Większość z nich zostało zakończone ostatnio. Znaczy zrobiono ostatnio, więc to są rzeczy, których Hinata jeszcze nie widziała. Tak, brzmi zabawnie. Okej, więc chodźmy. Jestem już głodna. Nie możemy... Znaczy możemy mieć lunch razem.
Tun, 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 stacja była po prawo. Tak, to była stacja, jeśli pamięć mnie nie zwodzi. Witam.
Okej, jesteśmy tutaj. Dobrze, jestem taka głodna. Yeah. Ponieważ Yataro miał swój słodki czas wstając. Yataro, daj nam trochę burgerów.
<laughs> Moja przyjemność, albo sprawisz, że będę płakał. Dobra, niech będzie.
Okej, więc... Naprawdę? To jest z tobą okej? Dzięki, Yataro.
Były naprawdę pyszne. Dziękuję za to, że je nam przyniosłeś, Yataro. Albo kupiłeś. Ta, dzięki, były pyszne. Następnym razem ja...
What?
Następnym razem ja postawiam.
Ty stawiam.
Hinata, jesteś taką dobrą osobą. Ahahaha. Nigdy nie będę uważała, że Yataro.
Co? Nie wiem o co chodzi.
O, Honoka, nie bądź taka zła na niego. Ciężka.
Jezus. Nie no, nie mam popitki. Jak ja mam, kurczę, zmieniać głos z chrypą?
Ta manga sprawi, że popłaczesz się. O, naprawdę? Nigdy nie wiedziałam, że czytasz takie rzeczy. Nie lubię za bardzo emocjonalnych rzeczy takich jak te. Rzadko kiedy płaczę. Och, rozumiem. To źle. To jest taka dobra historia. Czemu nie pokażemy jej Yataro? On jest crybaby, czyli często płacze. Masz rację. Yataro jest miłym człowiekiem.
Ach, jakie wy jesteście dobre.
Yataro, co myślisz o tej mandze? Polecam ją. Jest to chłopcu, który kocha dwie różne dziewczyny.
To chyba o mnie zaczął Yataro.
Co to? Co to jest? Co tak śmierdzi? Nie mów mi! Ty?
Co ja? Pup? Albo tak. <laughs> O co chodzi? Zwaliło się? Znaczy Yataro się
Och, ty dupo! Nie stój tutaj! Pośpiesz się iść do łazienki.
<laughs> Co ja zrobiłem?
Ek!
Pośpieszyłem się do łazienki. Co Yataro odwalił w ogóle? Co to ma być? Co to za przypał? Ach. Ach. Udało mi się zrobić to na czas. Nie chcę, żeby czekały. Muszę się pośpieszyć. <laughs> O co chodzi w ogóle? Co, wróciłem już?
Uf, uf, uf. He? Co jest, Hinata? O, nic. Myślałem, że to było zabawne. Ty i Yataro. Wasza dwójka zachowuje się jak rodzina. Nie, bardziej jak mąż i żona. Co? Kto by w ogóle go poślubił? A raczej kto by za niego wyszedł? Tak. Tak było! Nie wiesz... Znaczy, żeby nie przychodziły ci do głowy takie dziwne pomysły o nas. Mój angielski znów się schrzanił, a było tak pięknie. Hinata.
O kurde, coś się zaczyna dziać, zaczynam się bać.
Więc lubisz go? Co? Czemu mnie pytasz tak z dupy? Tak znikąd. Hehehe. Byłam ciekawa, więc lubisz?
Kurde, już w ogóle nie zmieniam głosu, żeby były trochę inne. Walę wszystko na ten sam. <clears throat> Dobra, postaram się.
Nie, to nie tak, że ja lubię go czy cokolwiek. My jesteśmy po prostu... My dobrze się dogadujemy. O, już wiem, jak to jest. Kochałem Yataro od starych czasów. Więc mogłabym powiedzieć mu o swoich uczuciach.
Confess.
O nie!
Oj, zaraz się tam zagryzą, a ja jestem chyba w łazience. Znaczy Yataro.
Czy to znaczy nie?
O.
Nie, ja mam na myśli to wszystko. Prawda? What? Tak, jest dobrze, dobrze. Naprawdę? Jestem taka szczęśliwa. Myślałam, że lubisz Yataro też, więc byłam zmartwiona.
Gówno prawda. Nie byłaś zmartwiona. Wy w rzeczywistości chcecie się pożreć.
Och, więc to wspaniale. Po tym wszystkim, gdybyś też go lubiła, wtedy byłybyśmy rywalkami. Hehehe. Chciałam zostać jako twoja przyjaciółka na zawsze. Czy ty będziesz mnie wspierać? Oczywiście, ja życzę ci szczęścia, po tym wszystkim jesteśmy przyjaciółkami, prawda? Ach, ha, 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 ha.
Założysz to jeden z tych nerwowych śmiechów.
Dzięki. Obiecujesz mi, że będziesz mnie wspierać?
Ale na niej to wymusza. Wredna szuja, cieszę się, że wybrałem wtedy Honokę?
O, patrz! Yataro jest na swojej drodze z powrotem. Chodźmy. Tak, dobrze.
No i Honoka jest smutna. Ty wredna szujo. Która godzina? Dobra, to idzie jeden z tych dłuższych odcinków. Patrzcie na czas. A nie, to by mówiła Honoka.
Muszę wracać. Hehehe. Dzisiaj było zabawnie. Nie chcę iść do domu. No dalej! Nie możemy zmuszać takiej słodkiej dziewczyny jak ty, żeby chodziła dookoła cię ciemno, znaczy po ciemku. Późno w nocy. Wyślemy cię, odprowadzimy cię. Coś tam. Coś tam.
Tak, coś tam. Mój angielski się załamał.
Wyjdźmy jutro znowu razem. Okej.
Chyba zamieniłem ich głosy. <laughs> Powinno być na odwrót, to Hinata miała ten łagodniejszy.
Jesteś okej z tym też? Prawda? <clears throat> Prawda, Yataro?
Okej, albo nie wiem, co to znaczy, że mnie wysłyszą. <laughs> To dziwnie brzmi.
Okej, więc to ustalamy to. Tak ustaliliśmy. Na pewno będzie fajnie, gdyby to mogło zostać tak, gdyby mogło tak zostać na zawsze. Trzy kropeczki.
Hinata, coś kombinujesz.
Tak. Chciałabym, że nasza trójka zawsze była taka jak dzisiaj.
Wiadomo, o co chodzi. Ach. Mój English dzisiaj tak trochę na 50%. Raz idzie, raz nie.
Do zobaczenia jutro. Tak. Trzymajcie się. Do jutra.
To trzymajcie się, dodałem od siebie, tego tam nie było, ale dobra. Będzie naturalniej.
Yataro, mogę cię o coś spytać? To na temat Hinaty. Co myślisz o niej?
Co masz na myśli, albo czemu pytasz tak nagle? No praktycznie to samo.
Więc ja po prostu się zastanawiałem, czy ty lubisz ją, Hinatę. To nie tak, że to jest jakiś specjalny powód za tym pytaniem, że stoi specjalny powód. <clears throat> Byłam tylko trochę ciekawska. Ja idę już sobie. Do zobaczenia jutro.
O, zaczyna robić się ciekawie. Okej, mamy znowu maila, zapiszemy sobie na innym slocie, bo nie wiem, kiedy będzie, że tak powiem, wybór ostateczny. Przyszły e-maile od Hinaty i Honoki, jak zwykle. Aha, to samo co wcześniej, czyli jedna czeka na zachodzie, a druga czeka na wschodzie, ale Hinata to dla mnie wredna szuja, bo coś kombinuje, więc idę w prawo. Elo. Nie umówię się z tobą.
Ach, Paint po raz kolejny. Nigdy mi się nie znudzi.
O, więc przyszedłeś. Yataro. Powiedz coś zabawnego.
Niby co?
Nie stój, nie siedź tutaj w ciszy. Powiedz coś.
Coś.
Ach!
<laughs> Usłyszała mnie?
Okej, patrz, tutaj. Weź je.
Co? Niby?
Co masz na myśli, co to jest? To są ciasteczka. Ach, masz na myśli, że nie pamiętasz? Robiłam je dla ciebie przez cały ten czas. Jak mogłeś nie pamiętać? Te, dupek. Czerek.
Okej.
Zadałam sobie sporo trudu, żeby je zrobić, więc spraw, żeby nie poszły się żeby się nie zmarnowały.
No, coś na deskę. Zrobiła się dla mnie, albo czy mnie lubisz? A pójdziemy z opcją drugą. Oh yeah.
Och nie, to nie tak, że one są dla ciebie czy coś.
A dla kogo?
Są dla twojej mamy, tak! Ona zawsze mi pomagała i w ogóle.
<laughs> No ale wybrnęła z sytuacji.
Więc bądź pewny, żeby dać je jej, okej? Ach, jeez. Nie bierz złych pomysłów, okej? To są...
Tokeny mojej akcji... Nie wiem. Nie rozumiem.
Więc ja już idę sobie. Do zobaczenia jutro.
Czemu one zawsze chcą, żebym późno w nocy się z nimi spotykał, a potem się dziwię, że się spóźniam zasypiając, kurde. Dobra. Tak, mamy kolejną noc. Jest noc. O co ty nie powiesz? Dzisiaj było zabawnie. Jaki dzień będzie jutro? Cicho zamknąłem moje oczy z tą myślą w głowie. Trzeci dzień. Jest ranek. Okej, wybaczcie moją nieobecność, już jestem. Nowy e-mail przyszedł. Czyli przyszedł nowy e-mail. Jest od Hinaty. Czekam w parku. Czekamy w parku. Chodźmy razem wszyscy. Razem wszyscy, to brzmi świetnie. Chodźmy razem gdzieś. Wygląda to, że przyszedł 30 minut temu, no znowu. Znowu zaspał. <sighs> Dobra. Z chęcią zapiszę. O, sporo tych slotów, okej. Nie muszę się martwić. Slot czwarty. Park, park, park. Idę do ciebie. Do was.
Cześć, Yataro. Siema. Znowu jesteś późno. Więc co zrobisz z nami dzisiaj?
Co to za pytanie?
Przestań, Honoka. Ja zapłacę za wszystko dzisiaj.
Aha, chodziło o to, co im postawimy dzisiaj.
Jeez.
Jesteś dobrymi dwoma parami butów? What?
Okej. Nieważne. Nie chcę, żebyś mi cokolwiek kupywał. Czy coś takiego. Przepraszam. Nie martw się o to. Nie ma nic, za co trzeba przepraszać.
Aha, czyli ten tekst był do Hinaty. Wcześniej.
Okej. Tak czy siak, Hinata powiedziała, że chce iść na jakąś tam grę. Jeśli jest jakaś w pobliżu, jestem pewna, że będzie na stacji. Oczywiście ty idziesz z nami, racja?
Aha, jest opcja, żeby nie iść. Dobra, idziemy.
Oczywiście, że idziesz. Teraz chodźmy. Wyruszamy.
Yeah, po przygodę. Trzeba się napić. Ach, wspaniale. Zaraz to był koktajl. Stacja jest tutaj. Czy chcemy pominąć, żeby zrobić decyzję? Nie? Nie wiem, o co chodzi. Jaką decyzję? Tak jakby końcowo? To już koniec?
Jesteśmy tutaj. To miejsce jest dosyć duże.
No mamy tam jakieś gry, coś tam widać.
Tak, ale nie jest takie duże w porównaniu do Tokio. Naprawdę? Wow, Tokio jest niesamowite. Nigdy tam nie byłam, nawet raz. To co chcesz tu zrobić? O, nie mam kamery, więc to.
Zdjęcie?
Zdjęcie? Wow. To...
Coś tam mnie do tyłu, nie wiem.
Patrz, jaka wysoka technologia.
<laughs> No tak, to jest moje miasto.
Ta. Możesz nawet na nich rysować długopisem.
Ale o co chodzi? <laughs> Ja nie wiem, o co chodzi.
Zróbmy to razem. Było tak długo, od kiedy byliśmy w stanie się spotkać razem tak jak teraz. Okej. To jest trochę zawstydzające, ale zróbmy trochę fotek jako pamiątkę.
<clears throat> O. To jest zdjęcie, którego użyłem w miniaturze numer 1. I dojdzie też miniatura numer 2, prawdopodobnie.
Okej. Tutaj masz, Honoka, ta jest dla ciebie.
<clears throat> Chrypa.
O, racja. Zapomniałem jej oderwać od siebie. Dzięki. I jedna dla ciebie, Yotaro.
Dzięki, albo nie chcę. No to takie przykre by było.
Nie ma problemu.
<laughs>
Teraz każdy ma jedno.
Mój głos robi się creepy, mam za dużo chrypę. Przerabianie idzie coraz gorzej.
To jest moje pierwsze zdjęcie, które ma całą naszą trójkę razem. To sprawia, że jego wartość rośnie. Dzięki, Hinata. Uf, uf, uf. Nie ma sprawy.
O co chodzi?
Ach. Jest takie słodkie.
Czemu królik przemówił? Gdzie jest królik? <laughs> Tutaj jest jakaś tam gra, w której... Aha, w której jest pluszowy miś. Czyżby miało być tak jak w Higurashi? Nie będę spoilował. Chyba już to zrobiłem. Nieważne.
Chcę go, ale wygląda na to, że ciężko go zdobyć. A, prawda. Pomóż mi, znaczy pozwól mi spróbować.
A to jest ta taka łapa chyba metalowa, którą się próbuje wyciągnąć zabawki z tak jakby szklanego pudła. Coś takiego.
O, nie udało mi się. Dłoń jest zbyt słaba, żeby wyciągnąć na górę. Pozwól mi spróbować.
Ja mam flegaminę. Dobra na chrypę. Resztki.
Zrobiłem właśnie reklamę w Legaminie. Kurde, może będą moimi partnerami.
Nie!
<laughs> Czemu niszczysz moje marzenia, Hinata? Nie, dobra.
Nie myślę, że będziemy w stanie ją zdobyć. Jego. Wygląda na to, że to będzie bardzo ciężkie, żeby wciągnąć go na zewnątrz.
I teraz ja wkroczę do akcji jako wasz bohater naszej trójcy, że tak powiem.
Yataro, spróbuj też.
I będę musiał pewnie wybrać, komu mam dać. Okej, ale wypłacicie albo zostawcie to mnie. O, BDS! Bad boy.
Powodzenia, Yataro.
<clears throat> Jezu, zachrypa.
Tym razem spróbuję swojej dłoni w tym.
A, to ja mówię, Boże. Tak, próbujemy. I chyba się udało, sądząc po dźwięku, bo jest inny. Szokowane kropeczki.
Niesamowite! Jak ty to zrobiłeś?
Użyłem skilla.
Wow, jesteś naprawdę kawałkiem dobrej roboty.
Tak to przynajmniej dziwnie brzmi, ale to tak jest napisane, więc nie wincie mnie za to.
Jestem zaskoczona. W pozytywnym tego znaczeniu. Zdobyliśmy króliczka.
O, zdobyliśmy króliczka z save pointu.
Wspaniale.
Twórca gry chyba lubi króliczki. Oh yeah. Co teraz? Trzeba komuś go dać. Możemy dać go Honoki. Honoce. Możemy dać go Hinacie. Ale możemy też zostawić dla siebie, bo może lubimy. Ja najpierw pójdę z Honoką, później z Hinatą, wszystko po kolei. Dobra, to Honoka.